Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie, z tej strony Tomek.
Często pytacie mnie o to, co się stało z Tomkiem.
Tak, ten Tomek. Jak widziałeś może po filmiku spod komendy, w tym sezonie moto wraz z kompletem dokumentów jest u mnie. Wprawdzie nie na długo, bo po takiej dłuższej przerwie musiałem się nim względnie intensywnie rozjeździć. Teraz jest tymczasowo w krainie może nie wiecznej, ale the besty. I jak zresztą zauważyłeś, raczej w sezonie wolę jeździć niż siedzieć i montować filmy. Także mam bardzo dużo materiału z GoPro, które często mi towarzyszy w jeździe i co tam się ciekawego wydarzy, to zawsze jakoś tam lubię sobie uwiecznić i później obejrzeć. Nagrywam głos przed świętami i pomyślałem, że w ramach takiego świątecznego specjalu wystartuję z taką nową serią, gdzie będę odpowiadał na komentarze z e, jakimiś materiałami z jazdy w tle. Będę może pokazywał wam jakieś ciekawe miejsca. Akurat tym razem jest bez Volcika, ale mam parę rzeczy też z nim. Także mam nadzieję, że się wam to spodoba. Na pierwszy ogień idzie parada z piętnastego sierpnia po okolicy. Na początku chciałbym zaznaczyć, że przygoda z pierwszego oryginalnego shorta bardzo wiele mnie nauczyła. Zaopatrzyłem się w interkom, który niestety kompletnie nie nadaje się do nagrywania voice-overów i trzeszczy, no i co nie tylko. Chciałbym zaznaczyć też, że promuję teraz bezpieczną, przepisową jazdę z poszanowaniem ruchu ulicznego, wszelkich norm prawa i kultury na drodze oraz nie zachowuje się nierozważnie. Namawiam wszystkich do odpowiedzialnej jazdy, odpowiedzialnych zachowań na drodze. A jeśli zobaczycie na tym kanale jakieś inne zachowania, to znaczy, że zostały one nadesłane anonimowo i nie znam tych osób, które tam się poruszają, bo najprawdopodobniej zostały one wygenerowane z użyciem sztucznej inteligencji. A teraz kilka komentarzy w losowej kolejności, które najbardziej rzuciły mi się w oczy. Bardzo niedobrze, wróć i przeproś mamę. Pozdrawiam, pozdrawiam Igorek. To akurat zazwyczaj mi się zdarza, jak ląduję na glebie. O, to jest bardzo dobra rada, kupiłem, nagrywam, bardzo polecam. Fry, fry. Akurat ten autor komentarza nie jest gorszy, też potrafi. Widziałem, widziałem. No i ogółem pozdrawiam oczywiście i dziękuję za odwiedziny. That's real life G T A Messi.
Oh, my dog, what's up?
Tu akurat ma pan naprawdę rację, bo swojego czasu postrzegałem to jako naprawdę jakiś cud, że bez interkomów jeszcze wtedy zgrało się to wszystko, nie było jakiegoś S D error w kamerce, że akurat wszystko było gotowe, włączyło się nagrywanie i no i wiadomo, to jest niesamowite i ja do tej pory nie ogarniam, jak to się stało się. Hehe, fakt, że trochę późno, ale pozdrawiam. To jest akurat zasługa talentu Volcika, który złożył mi te dwa najbardziej popularne shorty. Zajrzyjcie koniecznie na jego TikToka. Nie zdziwcie się, bo możecie spotkać tam mnie, jak i filmy, które mi nagrywał i składał. Zobaczcie w ogóle, jaką ma brzydką liczbę polubień. Trzeba mu coś zaokrąglić trochę. Niedawno założył też Instagrama, także jeśli doceniacie jego pracę, pamiętajcie o follow. Dajcie znać, jak wam się podoba taki format i oczywiście wszyscy widzimy się na Sylwestrze u Zduniaka.